Rodzina Kowalskich mieszkała w niewielkim, lecz własnym domku na przedmieściach Warszawy. Choć formalnie była to dzielnica miejska, okolica wciąż nosiła znamiona wsi, u niektórych sąsiadów gdakały kury, inni trzymali kozy albo trzodę chlewną. Panował tam osobliwy spokój, który po zmroku potrafił przybrać niepokojącą ciszę. Andrzej Kowalski pracował jako magazynier w pobliskim zakładzie produkcyjnym, a jego żona Marianna była tam księgową. Prowadzili uporządkowane, przewidywalne życie. Ich ośmioletni syn Marek uczęszczał do drugiej klasy szkoły podstawowej, natomiast 16-letnia córka Paulina rozpoczęła właśnie naukę w pierwszej klasie liceum ogólnokształcącego. Pewnego dnia rodzice zostali zmuszeni do nagłego wyjazdu do siostry Andrzeja, mieszkającej w miejscowości oddalonej o niemal 300 kilometrów od ich domu. Sprawy rodzinne wymagały ich obecności, a późna pora sprawiła, że musieli tam przenocować. Opieka nad Markiem spadła więc na Paulinę. Wieczór upływał spokojnie. Dzieci długo nie zamierzały zasypiać, grały na laptopie, śmiejąc się i zapominając o świecie za oknem. Nagle ekran zgasł. W tej samej chwili zapadła cisza, jakby dom wstrzymał oddech. Szybko okazało się, że w całym budynku nie ma prądu. Paulina, nieco zaniepokojona, zeszła do piwnicy sprawdzić bezpieczniki. Marek, zmęczony długim dniem, zasnął przy biurku, wciąż ubrany, z głową opartą o klawiaturę. Rodzice wrócili następnego dnia w południe. Andrzej chciał zostać u szwagrów dłużej, lecz Marianna od rana czuła nieokreślony niepokój. Uparła się na natychmiastowy powrót. W drodze rozpętała się gwałtowna ulewa, deszcz bębnił o dach samochodu, a widoczność była niemal zerowa. Gdy w końcu dojechali na miejsce, coś od razu wydało się nie tak. Drzwi do domu nie były zamknięte na klucz. W środku panowała cisza. Marek spał w ubraniu przed komputerem, dokładnie tam, gdzie zostawiła go siostra. Po Paulinie nie było jednak żadnego śladu. Drzwi zatrzasnęły się za nimi z głuchym trzaskiem. Marianna rzuciła torebkę na podłogę i pobiegła na górę, wołając imię córki. Andrzej w tym czasie sprawdził łazienkę, kuchnię, podwórze, a nawet szopę za domem. Pauliny nie było nigdzie. Jej kurtka wisiała na wieszaku, telefon leżał rozładowany na biurku, buty stały równo pod ścianą. Wszystko wyglądało tak, jakby wyszła tylko na chwilę i nigdy nie wróciła. Policja pojawiła się jeszcze tego samego dnia. Rozpoczęto intensywne poszukiwania, psy tropiące, przeczesywanie okolicznych pól, lasów i opuszczonych zabudowań. Przesłuchano sąsiadów, kolegów ze szkoły, nauczycieli. Sprawdzono monitoringi dróg wylotowych z miasta. Bez skutku. Jedni twierdzili, że widzieli dziewczynę idącą poboczem w czasie burzy, inni, że nocą pod domem stał obcy samochód. Żadnej z tych wersji nie udało się potwierdzić. Mijały tygodnie, potem miesiące. Sprawa Pauliny Kowalskiej powoli schodziła z pierwszych stron gazet do policyjnych archiwów. Marek przestał spać w swoim pokoju, Marianna bała się ciszy, a Andrzej godzinami siedział w samochodzie zaparkowanym przed domem, wpatrując się w drogę.
Każdy telefon, każdy dzwonek do drzwi wywoływał ten sam bolesny skurcz nadziei. Minęło pół roku. Kierowca ciężarówki znalazł na poboczu drogi prowadzącej do jej domu zdezorientowaną Paulinę. Dziewczynka była wyczerpana, brudna, z pustym, nieobecnym spojrzeniem. Nie potrafiła powiedzieć, co działo się z nią w ostatnich miesiącach. Jej pamięć była fragmentaryczna, poszatkowana, jakby umysł sam odciął ją od traumatycznych wydarzeń, by umożliwić przetrwanie. Niemal w tym samym czasie doszło do pojmania seryjnego mordercy Alojzego Wiśniewskiego. Początkowo śledczy nie łączyli go w żaden sposób ze zniknięciem Pauliny. Z ustaleń policji wynikało, że formalnie nie miał z jej zaginięciem nic wspólnego. Dziesięcioletni Marek, młodszy brat Pauliny, od momentu jej odnalezienia zachowywał się inaczej niż dorośli. Podczas gdy rodzice dziewczynki pogrążeni byli w emocjonalnym chaosie, na przemian w ulgę, gniew i poczucie winy, Marek obserwował. Był dzieckiem nadwrażliwym, obdarzonym silną potrzebą porządku i logicznego wyjaśniania świata. Powrót siostry bez odpowiedzi na pytanie, gdzie byłaś, nie dawał mu spokoju. Zauważył, że ich sąsiad Wiejo po odnalezieniu Pauliny zmienił się. Stał się jeszcze bardziej zamknięty, nerwowy, unikał spojrzeń. Dla dorosłych była to nieistotna zmiana w zachowaniu dziwaka, lecz dla Marka sygnał. Chłopiec, próbując poradzić sobie z lękiem i bezsilnością, przyjął rolę detektywa. Był to jego sposób na odzyskanie kontroli nad rzeczywistością, która nagle okazała się groźna i nieprzewidywalna. Przeglądając potajemnie śmieci Wieja, Marek znalazł kominiarkę, zabawkę zmieniającą głos, jednorazowe chusteczki do odświeżania ciała, puste opakowania po lekach psychotropowych, książki, elementy garderoby należące do sąsiada, a nawet przenośną toaletę. Dla dziecięcego umysłu, który łączył fakty w prosty, jednoznaczny ciąg, obraz był jasny, to Wiejo przetrzymywał jego siostrę. Marek, targany strachem i poczuciem obowiązku, zgłosił swoje odkrycie na policję. Prawda okazała się jednak bardziej złożona. Osobą, przed którą Wiejo przez pół roku ukrywał Paulinę, był Alojzy Wiśniewski, człowiek powszechnie uważany za uczciwego obywatela, spokojnego sąsiada, kogoś, komu się ufa. Nienaganna opinia społeczna stanowiła jego najlepszą maskę. Nikt nie przypuszczał, że za fasadą normalności kryje się seryjny morderca. W dniu zaginięcia Pauliny Wiejo był świadkiem sceny, która na zawsze zmieniła jego życie. Zobaczył, jak Wiśniewski próbuje siłą wyprowadzić dziewczynę z domu i zaciągnąć ją do samochodu. Nie miał wątpliwości, to było uprowadzenie. Zareagował instynktownie, uderzył Wiśniewskiego w głowę, obezwładniając go na tyle, by uwolnić Paulinę.
Nie wezwał policji. Była to decyzja wynikająca nie z lekkomyślności, lecz z bolesnej samoświadomości. Wiejo od lat funkcjonował na marginesie społeczności. Uważano go za nieudacznika i odludka, głównie dlatego, że jego rodzice byli alkoholikami, a on sam, wbrew lokalnym normom, nie pił, nie uczestniczył w libacjach, lecz czytał książki i trzymał się na uboczu. W przeciwieństwie do Wiśniewskiego, który cieszył się powszechnym szacunkiem, Wiejo nie miał kapitału zaufania. Wiedział, że nikt nie uwierzy jego wersji wydarzeń. Zabrał więc Paulinę do swojej piwnicy. Nie był to akt impulsywny ani przemocowy, lecz dramatyczna, chłodna kalkulacja. Wiedział, że jeśli dziewczynka wróci do domu, Wiśniewski, ostrożniejszy i bardziej bezwzględny, dokończy to, co zaczął. Przez kolejne miesiące Wiejo żył w stanie permanentnego napięcia. Nie traktował Pauliny jak więźnia, lecz jak osobę, za której życie ponosi absolutną odpowiedzialność. Jego zachowania, środki ostrożności, przedmioty znalezione później przez Marka, wynikały z lęku, nie z okrucieństwa. Jednocześnie Wiejo wiedział, że to nie może trwać wiecznie. Jedyną drogą do uwolnienia dziewczynki było zdemaskowanie Wiśniewskiego. Zaczął go obserwować, śledzić, dokumentować jego zachowania. Gdy Wiśniewski próbował uprowadzić kolejną ofiarę, Wiejo zareagował ponownie, tym razem doprowadzając do jego ujęcia. Dopiero wtedy maska opadła. Społeczność zobaczyła w Wiśniewskim potwora, a nie wzorowego obywatela. Gdy Wiejo upewnił się, że zagrożenie definitywnie minęło, wyprowadził Paulinę i zostawił ją przy poboczu drogi prowadzącej do jej domu, w miejscu, gdzie mogła zostać odnaleziona, ale gdzie nikt nie powiązałby jej powrotu z nim. Późniejsze ustalenia śledczych potwierdziły, że Wiejo działał w warunkach skrajnego przymusu moralnego. Gdyby wcześniej zgłosił swoje podejrzenia, nikt by mu nie uwierzył. Gdyby wcześniej wypuścił Paulinę, zginęłaby. Sam Wiśniewski przyznał, że nie zamierzał jej odpuścić. Analiza psychologiczna wykazała również, że rodzice Wieja, z powodu wieloletniego alkoholizmu, przyczynili się do stygmatyzacji syna, przypisując mu etykietę nieudacznika tylko dlatego, że nie powielał ich destrukcyjnych wzorców. Zostali skierowani na przymusowe leczenie odwykowe. Wiejo i Paulina objęci zostali długoterminową, profesjonalną terapią psychologiczną. Oboje trafili do liceum ogólnokształcącego, gdzie po raz pierwszy mogli funkcjonować bez etykiet i uprzedzeń. Z czasem Wiejo stał się szanowanym członkiem społeczności, znanym jako specjalista od trudnych przypadków kryminalnych, człowiek, który rozumiał zarówno mechanizmy zła, jak i cenę, jaką płaci się za odpowiedzialność. A Marek zrozumiał, że jego dziecięce śledztwo, choć oparte na błędnych wnioskach, było aktem miłości i potrzeby ochrony siostry. Z tą świadomością dorastał szybciej niż rówieśnicy, ucząc się, że prawda rzadko bywa prosta, a dobro czasem przybiera formy, których nie potrafimy od razu rozpoznać.